Szanowny Panie Senatorze, Szanowni Państwo, już biorę. Przede wszystkim dziękuję za dzisiejsze zaproszenie, z którego skorzystałem. Jak widzicie Państwo, chciałbym w imieniu Pana Marszałka również podziękować za zaproszenie Marszałka Województwa Pomorskiego, Pana Mieczysława Struga, z którym mieliśmy się razem tutaj przyjechać, no ale jest tyle zdarzeń, konferencji, imprez w naszym regionie i też z udziałem zapewne organizacji pozarządowych, że trudno być wszędzie. Stąd też, pozwolicie Państwo, po tych wspaniałych wystąpieniach trzech, a w szczególności tutaj utkwiły mi w pamięci pana ministra Wójca i pana dyrektora. Mówimy o szczeblu krajowym, samorządowym to oczywiście było interesujące, no ale my to również realizujemy, może troszeczkę wyżej na szczeblu województwa i podobnie to odbywa się w naszych samorządach, jak to przedstawiła bardzo ładnie pani prezydent. I nie ulega wątpliwości, proszę Państwa, że organizacje pozarządowe są ważnym i szczególnym partnerem samorządu województwa pomorskiego. Z każdym rokiem wraz ze zwiększającą się na mapie Pomorza liczbą fundacji i stowarzyszeń, Państwo zapewne wiecie, że przodujemy w kraju pod względem liczby organizacji pozarządowych, obserwujemy również zwiększającą się aktywność i coraz większy dynamizm działań podejmowanych przez sektor pozarządowy. Ta aktywność i dynamizm widoczne są także na polu kooperacji z samorządem województwa pomorskiego, które przejawiają się chociażby w coraz większym współudziale organizacji pozarządowych w realizacji zadań statutowych samorządu i wykorzystaniu środków samorządu w realizacji tych Zadań. Chcę powiedzieć, że aktualizujemy strategię województwa pomorskiego, rozwoju województwa pomorskiego, panie dyrektorze, i chcę pana również zapewnić i to z tej trybuny powiedzieć, że szeroko konsultujemy aktualizację tejże strategii. Jesteśmy pionierami, może nie pionierami, ale przodujemy wśród województw pod tym względem, bowiem szeroka konsultacja pozwala nam i czy pozwoli, bo jesteśmy już, można powiedzieć, na końcowym etapie aktualizacji tej strategii, że ta strategia będzie nie dla nas, dla urzędników, ale będzie dla mieszkańców i pozwoli bardziej dynamicznie rozwijać nasz region. Niemniej istotna jest również współpraca pozafinansowa, o której ja tutaj przed chwileczką wspomniałem. I paleta form tej współpracy jest niezwykle różnorodna, poczynając od wymiany informacji, wspólnych przedsięwzięć, poprzez wyrażanie opinii w sprawie nie tylko aktualizacji tej strategii, którą aktualnie wprowadzamy, i sprawach zarówno funkcjonowania, jak i rozwoju trzeciego sektora oraz rozumianych szeroko spraw dotyczących rozwoju społeczeństwa obywatelskiego, o którym wspominał pan dyrektor. Szczególną rolę na tym polu odgrywają różnego rodzaju ciała doradcze, inicjatywne, takie jak na przykład powiatowe i gminne rady działalności pożytku publicznego na czele z Pomorską Radą Działalności Pożytku Publicznego, Pomorską Radą Organizacji Pozarządowych, Społeczną Radą do Spraw Osób Niepełnosprawnych, Radą Kombatantów i Osób Represjonowanych czy Komisje Konkursowe. Te i podobne, jak i inne, zarówno formalne, jak i nieformalne zespoły doradcze współpracujące z poszczególnymi jednostkami samorządu są cennym partnerem Samorządu w niełatwym procesie rozwoju regionu. Kierując się zasadą partnerstwa i pomocniczości, z uwagą wsłuchujemy się w ich głos. Dokładamy wszelkich starań, aby organizacje pozarządowe znajdowały jak najszersze możliwości prezentacji swoich stanowisk i udziału w kształtowaniu polityki rozwoju regionu, w tym rozwoju trzeciego sektora. Wyrazem tego jest chociażby angażowanie przedstawicieli w pracę na etapie zarówno projektowania, jak i w późniejszym okresie realizowania różnorodnych polityk czy też konsultacje społeczne. Wspólna praca w sferze programowej czy też w takich obszarach jak chociażby wdrażanie polityki klastrowej, współdziałanie na rzecz promocji i upowszechniania ekonomii społecznej, pracę w ramach tematycznych zespołów roboczych do spraw aktualizacji, o których mówiłem, strategii rozwoju województwa, podkomitetu monitorującego program operacyjny Kapitał Ludzki, w regionalnych sieciach tematycznych i wielu innych przyczyniają się do wielowymiarowego, kompleksowego spojrzenia na określone problemy czy też kwestie, a dzięki temu do lepszego zarządzania, wykorzystania, gromadzenia zasobów naszej małej ojczyzny, jaką jest Pomorze. Szczególnym obszarem naszej troski jest wsparcie merytoryczne i dbałość o bogate zaplecze informacyjne dla organizacji pozarządowych. Stąd też wspólne konferencje, debaty, sympozja tematyczne, doradztwo, dbałość o jak najlepszy przepływ informacji poprzez stronę internetową samorządu, dofinansowanie i wsparcie merytoryczno-organizacyjne regionalnych ośrodków Europejskiego Funduszu Społecznego. Mamy takie trzy w województwie. Spotkania informacyjne w ramach organizowanych konkursów w ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki i stale udoskonalane standardy jakości współpracy na poziomie jednostek i pracowników samorządu bezpośrednio odpowiedzialnych za współpracę z państwem. Organizacje pozarządowe są też coraz częściej zleceniobiorcą różnorodnych analiz i badań na potrzeby samorządu. Wspomnieć tu należy chociażby wieloletnią współpracę z Instytutem Badań nad Gospodarką Rynkową.
czy też Fundacją Agencja Regionalnego Monitoringu Atmosfery Aglomeracji Gdańskiej, o której Państwo zapewne słyszeli. Wspomnieć należy również osobę pełnomocnika marszałka do spraw współpracy z organizacjami pozarządowymi, który właśnie tu ze mną obok mnie siedział, który pełni on rolę bezpośredniego rzecznika praw i interesów pomorskich organizacji pozarządowych. Na zakończenie w imieniu marszałka województwa, jako gospodarza samorządu województwa pomorskiego, pragnę wyrazić pełne szacunku, uznanie dla Waszej pracy i złożyć na Wasze ręce podziękowania dla całej społeczności pomorskich organizacji pozarządowych. Jesteśmy niezmiernie dumni z Waszej pełnej pasji, entuzjazmu i zaangażowania codziennej pracy, z Waszych dokonań na rzecz mieszkańców Pomorza. Dlatego też z dumą i radością promujemy Was w różnych środowiskach i przy najróżniejszych okazjach. Z ogromną radością patronujemy inicjatywom Pomorskich Fundacji, Stowarzyszeń czy też wydarzeniom takim jak kampania Przekaż 1% podatku pomorskim organizacjom pozarządowym, mającym na celu wspieranie państwa działań. Szczególną formą wyrażenia naszej wdzięczności stała się Nagroda Bursztynowego Mieczyka, która na stałe już wpisała się w tradycję promowania dobrych praktyk pomorskich organizacji pozarządowych. W ubiegłym roku doskonałą ku temu okazją były również wydarzenia promujące Europejski Rok Wolontariatu zorganizowane w Brukseli z inicjatywy europosła pana Kozłowskiego, kiedy to Parlament Europejski gościł przedstawicieli i wolontariuszy pomorskich organizacji pozarządowych. Dziękując Państwu za uwagę, pragnę zadeklarować dialog oraz gotowość do podejmowania wszelkich działań, które przyczynią się do rozwoju i umacniania organizacji pozarządowych, do poszukiwania nowych form i obszarów współpracy, ale także do ugruntowania tych dobrych praktyk, które wspólnymi siłami, ciężką pracą wypracowaliśmy dotychczas. Dialog ten cenimy sobie w sposób szczególny, gdyż umożliwia on obydwu stronom coraz lepsze poznanie się Tych jednak jakże odmiennych w swej specyfice partnerów. Pozwala to na zrozumienie naszej różnorodności, a dzięki temu na niwelowaniu barier poprzez skupianie się na tym, co łączy oraz integrowanie się wokół wspólnych celów. Wierzymy, że to właśnie te wspólne cele będą drogowskazem i wyznacznikiem charakteru formy i jakości współpracy na tej naszej wspólnej drodze do zacieśnienia wzajemnych relacji i coraz szerzej zakrojonego partnerstwa. Jeszcze raz dziękuję za uwagę.